Dzień dobry. Witam wszystkich Państwa w kolejnym, szóstym już wykładzie z cyklu Optyka dla optyków. W tym wykładzie omówimy działanie płytki płasko-równoległej, czyli najprostszego elementu optycznego, z którym mamy do czynienia z załamaniem światła. Na poprzednim wykładzie omówiliśmy dokładnie prawo załamania światła na granicy między dwoma ośrodkami przezroczystymi. Teraz wykorzystamy to prawo do przeanalizowania rzeczywistych sytuacji występujących w optyce instrumentalnej. Na początek zajmiemy się takim prostym elementem optycznym, jakim jest płytka płasko-równoległa. Jest to często spotykany element optyczny także w życiu codziennym. Pomyślmy choćby o szybie okiennej czy drzwiczkach do kuchenki mikrofalowej. Także okulary pływackie czy szyba akwarium lub podobnego zbiornika na ciecz jest płytką płasko-równoległą, z tym, że ośrodki po jej obu stronach są różne. Oczywiście płytki płasko-równoległe są często stosowane w rozbudowanych układach optycznych, odwzorowujących lub pomiarowych. Rozważmy więc przejście promienia świetlnego przez taką płytkę. Zacznijmy od narysowania obu powierzchni płytki płasko-równoległej o grubości d wykonanej z materiału o współczynniku załamania n oraz o osi optycznej prostopadłej do jej powierzchni. Przyjmijmy, że płytka znajduje się w powietrzu, a zatem współczynnik załamania ośrodka po obu stronach płytki wynosi 1. Teraz przyjmijmy, że z punktu A duże na osi, odległego od płytki o wielkość S ujemną, wychodzi pod kątem alfa promień światła i pada na płytkę w punkcie B duże. Przypomnijmy, że znaki wszystkich odległości wynikają z przyjętej na wykładzie czwartym konwencji znaków. Punkt B duże leży na wysokości H dodatniej nad osią. W tym miejscu następuje załamanie światła i światło wnika do wnętrza płytki. Oczywiście także część światła się odbija, ale to nas tym razem nie interesuje. Rysujemy prostopadłą do powierzchni płytki i zaznaczamy kąt padania promienia alfa. Z prawa załamania wynika kąt beta. Wykorzystamy prawo załamania, by napisać sinus alfa równa się n razy sinus beta. Promień światła biegnie teraz w kierunku punktu C i pada na drugą powierzchnię płytki pod pewnym kątem. Pamiętamy z wykładu trzeciego, że w przypadku dwóch prostych równoległych przeciętych trzecią prostą wskazane kąty są równe. Zatem kąt padania promienia na drugą powierzchnię płytki wynosi także beta.
Tu następuje załamanie i promień wychodzi z płytki pod kątem, który prowizorycznie oznaczymy jako alfa prim. Piszemy prawo załamania na drugiej powierzchni płytki. N razy sinus beta równa się sinus alfa prim. Porównując te wzory, widzimy od razu, że kąty alfa i alfa prim są jednakowe. Widać, że kąt, pod jakim promień wychodzi z płytki, jest po prostu równy kątowi, pod jakim na płytkę pada. Płytka nie odchyla promienia, a jedynie go przesuwa równolegle. Promień opuszczający płytkę wychodzi pozornie z punktu A', leżącego bliżej płytki niż punkt A. Na rysunku widać odległość S małe punktu A od płytki oraz S małe prim, czyli odległość punktu A' od drugiej, niejako wyjściowej powierzchni płytki. Zgodnie z naszą konwencją znaków obie te odległości są ujemne. Na rysunku zaznaczyliśmy dodatkowo punkty B duże prim, C duże prim i C duże bis. Wielkość poprzecznego przesunięcia promienia to odcinek C duże, D duże, równy B małe. Policzmy jego wartość. W trójkącie B duże, C duże, D duże kąt przy wierzchołku B duże równy jest beta minus alfa, a przy wierzchołku D duże jest kąt prosty. Patrząc na ten trójkąt, możemy napisać C duże, D duże do B duże, C duże równa się sinus alfa minus beta. Teraz patrzymy na trójkąt B, C bis, C z kątem prostym przy wierzchołku C bis. Mamy równanie BC bis do BC równa się cosinus beta. Odcinek C duże, D duże to przesunięcie B. Wstawiamy odpowiednio do wzoru górnego wzór dolny i zauważamy, że odcinek B duże, C duże bis to grubość płytki D. W wyniku otrzymujemy zależność między grubością płytki D oraz kątem padania alfa, a poprzecznym przesunięciem promienia B. B równa się D razy sinus alfa minus beta podzielone przez cosinus beta. Niestety w tym wzorze mamy jeszcze kąt beta zależny od kąta alfa i współczynnika załamania. Spróbujmy przekształcić ten wzór, by uwolnić się od kąta beta. Wykorzystamy dwie zależności trygonometryczne. Najpierw wzór na sinus różnicy kątów. Sinus alfa minus beta równa się sinus alfa razy cosinus beta odjąć cosinus alfa razy sinus beta. Wstawiamy odpowiednio i otrzymujemy b równa się d razy sinus alfa razy cosinus beta minus cosinus alfa razy sinus beta podzielone przez cosinus beta. Teraz wzór pozwalający wyrazić cosinus kąta przez jego sinus. Cosinus beta równa się pierwiastkowi z 1 minus sinus kwadrat beta.
Wstawiamy odpowiednio i otrzymujemy b równa się d razy sinus alfa razy pierwiastek z 1 minus sinus kwadrat beta odjąć cosinus alfa razy sinus beta podzielone przez pierwiastek z 1 minus sinus kwadrat beta. W końcu wykorzystujemy prawo załamania. Sinus beta równa się sinus alfa dzielone przez n. Wstawiamy odpowiednio i otrzymujemy b równa się d razy sinus alfa razy pierwiastek z 1 minus sinus kwadrat alfa podzielone przez n kwadrat odjąć cosinus alfa razy sinus alfa podzielone przez n i wszystko podzielone przez pierwiastek z 1 minus sinus kwadrat alfa przez n kwadrat. Porządkujemy, wyciągając przez pierwiastek 1 nad n i odpowiednio upraszczając. Otrzymujemy ostateczną postać wzoru. B równa się d razy sinus alfa razy 1 odjąć cosinus alfa podzielone przez pierwiastek z n kwadrat minus sinus kwadrat alfa. Mamy co prawda końcowy wzór postaci analitycznej, ale jest on dość skomplikowany i wygląda na mało przydatny w praktyce. W dodatku w oczywisty sposób widać, że zależność między poprzecznym przesunięciem promienia a kątem jego padania na płytkę jest nieliniowa. Potwierdza to krzywa przedstawiająca zależność przesunięcia promienia od kąta między płytką a promieniem, wyliczona na podstawie tego wzoru. Można zauważyć, że dla bardzo małych kątów zależność jest niemal liniowa, ale później odbiega od liniowości. Czy można ten wzór uprościć? Jeżeli promień światła pada na płytkę pod małym kątem, to oczywiście możemy zastosować stary trik, to znaczy przyjąć przybliżenie małych kątów. Wtedy sinus kąta można zastąpić samym kątem, a kosinus kąta jest prawie równy jedności. Mamy więc b równa się w przybliżeniu d razy alfa minus beta. Oczywiście prawo załamania zapiszemy też w przybliżeniu małych kątów. Beta równa się w przybliżeniu alfa podzielone przez n. Ostatecznie przesunięcie poprzeczne przy małych kątach padania jest proporcjonalne do kąta padania promienia na płytkę i oczywiście od jej grubości. W jakim przyrządzie optycznym używanym w okulistyce i optometrii znajdziemy płytkę płasko-równoległą? Otóż układ dwóch płytek płasko-równoległych pochylanych w przeciwnych kierunkach, aby podwoić efekt, jest elementem układu obserwacyjnego w wizualnym keratometrze Javalia-Schiotza. Co prawda tego przyrządu nie używa się już dzisiaj zbyt często, ale warto wiedzieć, jak działa. Dla porządku dodajmy, że czasem ten przyrząd bywa nazwany oftalmometrem.
Teraz potraktujmy płytkę płasko-równoległą jak element odwzorowujący. Niech A duże oznacza położenie punktowego przedmiotu. Gdzie jest jego obraz? Zgodnie z tym, czego nauczyliśmy się na poprzednich wykładach, aby znaleźć położenie obrazu, musimy znać bieg co najmniej dwóch promieni wychodzących z punktu, który uważamy za przedmiot. Niech jednym promieniem będzie ten, który już rozważyliśmy, czyli padający na płytkę w punkcie B duże pod kątem alfa. Drugim promieniem niech będzie promień biegnący prostopadle do płytki. Nie zmienia on oczywiście kierunku, bo pada prostopadle na jej obie powierzchnie. Promienie oznaczone 1 i 2 padające na płytkę są rozbieżne, a wychodzące z płytki są także rozbieżne, o tej samej rozbieżności. Jednak ich przedłużenia przecinają się w punkcie A duże prim. Jest to wobec tego obraz pozorny punktu A duże. Obliczmy położenie tego obrazu, czyli odległość S' równą A duże prim, C duże prim. Przy obliczeniach będziemy przestrzegali reguły znaków wyjaśnionej na wykładzie numer 4. Zgodnie z nią odległość S punktu przedmiotowego od pierwszej powierzchni płytki, czyli A duże, B duże prim, ma znak ujemny. Podobnie ujemna jest odległość S' obrazu tego punktu od drugiej powierzchni płytki, czyli A duże prim, C duże prim. Grubość płytki D będziemy traktowali jako dodatnią. Przypomnijmy prawo załamania na pierwszej powierzchni płytki. N razy sinus beta równa się sinus alfa. Patrzymy na trójkąt A duże, B duże, prim, B duże z kątem prostym przy wierzchołku B duże. Skoro znamy odległość przedmiotu od płytki oraz wysokość h padania promienia na płytkę, to możemy wyliczyć kąt alfa. H podzielone przez minus s równa się tangensowi alfa. Teraz bierzemy pod uwagę trójkąt B duże, C duże bis, C duże, w którym kąt prosty jest przy wierzchołku C duże bis. Odcinek C duże, C duże bis zależy od kąta załamania i grubości płytki. C duże, C duże bis podzielone przez D równa się tangensowi beta. Z trójkąta A duże prim, C duże prim, C wynika, że C duże prim, C duże zależy od kąta alfa oraz nieznanej na razie odległości obrazowej, czyli odległości punktu A duże prim od drugiej powierzchni płytki. C duże, C duże prim podzielone przez minus S prim równa się tangensowi alfa. Z rysunku widać, że odcinek C duże, C duże prim równa się sumie odcinków C duże prim, C duże bis, czyli H oraz C duże, C duże bis.
Przekształcamy odpowiednio wypisane przed chwilą równości, aby wyznaczyć odległość S'. Piszemy kolejno. Minus S' równa się C duże C duże prim podzielone przez tangens alfa. I dalej. Równa się H dodać C duże C duże bis podzielone przez tangens alfa. I dalej. Równa się H dodać minus D razy tangens beta podzielone przez tangens alfa. I w końcu minus S' równa się minus S dodać D razy tangens beta podzielony przez tangens alfa. Otrzymaliśmy wynik, w którym położenie obrazu dawanego przez płytkę płasko-równoległą zależy od kątów alfa i beta. S' równa się S odjąć D razy tangens beta podzielone przez tangens alfa. Wzór w tej postaci jest niezbyt wygodny do obliczeń, bo przecież kąt beta zależy od kąta alfa i współczynnika załamania materiału płytki n. Dlatego postaramy się ten wzór uprościć. Założymy, że kąty są małe. Wtedy tangensy kątów możemy zastąpić sinusami tych kątów. Tangens alfa równa się w przybliżeniu sinusowi alfa. Tangens beta równa się w przybliżeniu sinusowi beta. Wykorzystamy prawo załamania. Sinus beta podzielony przez sinus alfa równa się 1 podzielone przez n, co w przybliżeniu równe jest tangensowi beta podzielonemu przez tangens alfa. Otrzymujemy wzór ważny w ramach przybliżenia małych kątów. S' równa się w przybliżeniu S odjąć D podzielone przez n. Z tego wzoru wynika, że płytka płasko-równoległa przybliża pozornie oglądany przez nią przedmiot o wielkość zależną od swej grubości oraz współczynnika załamania. Delta S równa się D razy 1 minus 1 podzielone przez n. Dla przykładu, niech płytka wykonana z materiału o współczynniku załamania n równego 1,5 ma grubość 3 cm. Patrzymy poprzez płytkę na punkt świecący, który leży w odległości 10 cm przed płytką. Liczymy, wstawiając odpowiednie wartości w centymetrach. S' równa się minus 10 cm, odjąć 3 cm, podzielone przez 1,5 równa się minus 12 cm. Obserwator patrzący na punkt świecący, znajdujący się w odległości 10 cm przed płytką, będzie widział pozorny obraz tego punktu leżący 12 cm przed drugą powierzchnią płytki, czyli 12 minus 3 równa się 9 cm przed płytką. Obraz pozornie przybliży się do płytki o cały centymetr.
Oczywiście tak duża wartość przesunięcia obrazu wynika z tego, że nasza płytka jest bardzo gruba, dużo grubsza od typowej szyby okiennej. Teraz policzmy wielkość obrazu widzianego przez płytkę płasko-równoległą. Niech przedmiotem będzie strzałka oznaczona A duże B duże. Jej obraz to A duże prim B duże prim. Jaka jest jego wielkość? Łatwo to sprawdzić, rysując promień wychodzący z punktu A duże przedmiotu i biegnący prostopadle do płytki. Nie ulega on załamaniu, więc punkt A duże prim musi leżeć na tej samej wysokości nad osią, co punkt A duże. Powiększenie poprzeczne wynosi 1. Obraz nie jest ani powiększony, ani pomniejszony. W dotychczas przeprowadzanych rachunkach zakładaliśmy, że kąty są małe, a zatem wyprowadzane wzory są przybliżone. Co się zmieni, jeżeli zrezygnujemy z przybliżenia paraksjalnego i obliczymy dokładnie bieg promieni? Przeliczmy przykład. Rozważmy płytkę ze szkła o współczynniku załamania n równa się 1,5 i grubości 15 mm. Punktowy przedmiot leży w odległości 100 mm przed płytką, co znaczy S równa się minus 100. Ze wzoru paraksjalnego wynika, że obraz tego punktu powinien leżeć 95 mm przed płytką, gdyż S' równa się minus 110 mm. W tabeli zamieściliśmy obliczenia położenia obrazu przy różnej wysokości padania promienia na płytkę, to znaczy dla h równego 1, 2, 5 i 10 mm. Obliczenia wykonaliśmy nie korzystając z żadnych przybliżeń. Ostatni wiersz tabeli zawiera współrzędne punktu obrazowego liczone względem drugiej powierzchni płytki. Widać wyraźnie, że wszystkie są mniejsze co do wartości bezwzględnej od wartości wyliczonej ze wzoru przybliżonego. Z tego wynika, że położenie obrazu wyznaczonego jako punkt przecięcia promieni przechodzących przez płytkę zależy od kąta, pod jakim te promienie na nią padają. Na powiększonym fragmencie obrazu widać wyraźnie, że nie wszystkie promienie wychodzące z płytki mają wspólny punkt rozbieżności. Im wysokość padania na płytkę jest większa, to znaczy im większy kąt, tym promienie przecinają oś symetrii bliżej płytki. Znamy już to zjawisko bardzo dobrze, bo spotkaliśmy się z nim przy omawianiu załamania na powierzchni płaskiej, na wykładzie numer 5, a także przy analizowaniu tworzenia obrazu przez zwierciadło kuliste. Im większy kąt padania promienia na płytkę, na rysunku oznaczony literą U, tym większe przesunięcie punktu przecięcia promieni z osią. Stwórzmy wykres, na którym zaznaczymy przesunięcie wzdłużne punktu przecięcia promieni z umowną osią w zależności od kąta U. Wygląda on bardzo podobnie jak omawiany na poprzednim wykładzie wykres odnoszący się do załamania promieni na płaskiej powierzchni granicznej i jak wykres ilustrujący aberrację sferyczną zwierciadła kulistego z wykładu numer 4.
Konsekwentnie to zniekształcenie wiązki światła wprowadzane przez płytkę płasko-równoległą możemy nazwać aberracją sferyczną, mimo że płytka jest płaska, a nie sferyczna. Kąt U między promieniem padającym na płytkę a osią to kąt aperturowy, więc ta aberracja należy do aperturowych. Ponadto można zauważyć, że promienie padające na płytkę skośnie przecinają się ze sobą wcale nie na osi, a położenie tego punktu zależy od owego kąta. Będziemy więc mieli przesunięcie podłużne i poprzeczne punktu obrazowego. Co więcej, wiązki promieni skośnych w dwóch różnych, prostopadłych do siebie płaszczyznach będą przecinały się w zupełnie innych miejscach. Stosując terminologię wprowadzoną na poprzednim wykładzie, powiemy o płaszczyźnie merydionalnej na naszym rysunku pionowej oraz płaszczyźnie sagitalnej do niej prostopadłej. Obraz punktu A duże tworzony przez promienie merydionalne leży w punkcie A duże prim ze znaczkiem M, a obraz utworzony przez promienie sagitalne leży w punkcie A duże prim ze znaczkiem S. Takie zniekształcenie odwzorowania, z którym spotkaliśmy się już na poprzednim wykładzie, to astygmatyzm wiązek skośnych. Płytka płasko-równoległa, traktowana jako element odwzorowujący, wprowadza aberrację, w szczególności astygmatyzm. Widzimy, że nawet taki prosty element jak płytka płasko-równoległa kryje w sobie szereg subtelności, a obraz oglądany przez płytkę różni się od przedmiotu. Co prawda nie ma powiększenia poprzecznego, ale obraz może być zniekształcony przez aberrację i przesunięty względem przedmiotu. Ponadto położenie obrazu zależy od długości fali świetlnej. To coś nowego. Dotychczas przy zwierciadłach długość fali światła nie miała znaczenia. Tym razem we wzorze dotyczącym położenia obrazu pojawił się współczynnik załamania n, a jest to parametr zależny od długości fali. Przypominamy sobie dyspersję współczynnika załamania omawianą na wykładzie numer 2. Zależność położenia obrazu od długości fali to aberracja chromatyczna. Tego jeszcze nie mieliśmy. Zwierciadła nie mają aberracji chromatycznej. Ta aberracja występuje tam, gdzie obraz tworzy się przez załamanie promieni. Przeanalizujmy to zjawisko na przykładzie. Podłużne przesunięcie obrazu zależy od współczynnika załamania światła i w przybliżeniu paraksjalnym jest bezpośrednio zależne od jego wartości. Pamiętamy, że dyspersja współczynnika załamania oznacza, że dla fal dłuższych z czerwonego krańca widma współczynnik załamania jest mniejszy niż dla fal krótszych z fioletowego krańca widma.
Przesunięcie obrazu widzianego w różnych barwach będzie więc mniejsze dla barw żółto-czerwonych, a większe dla barw niebiesko-fioletowych. Pojawi się podłużna aberracja chromatyczna. Jaka jest jej wielkość? Sprawdźmy na przykładzie. Weźmy popularne szkło optyczne typu BK7 według oznaczeń z katalogu Schotta. Wartości współczynników załamania dla światła fioletowego, żółtego i czerwonego wynoszą odpowiednio N ze znaczkiem F równa się 1,52238, N ze znaczkiem D równa się 1,51680, N ze znaczkiem C równa się 1,51432. Przypuśćmy, że nasza płytka ma grubość 10 cm. Wtedy podłużne rozmycie barwne spowodowane aberracją chromatyczną wyniesie około 0,35 mm. Jest więc bardzo małe i słabo zauważalne. Zaobserwujemy coś w rodzaju podłużnej aberracji chromatycznej, a więc różne przesunięcia obrazu punktu świecącego w zależności od długości fali. Przed chwilą oszacowaliśmy wartość tej aberracji, korzystając ze wzoru przybliżonego, ale możemy też wykorzystać wzór dokładny i wyznaczyć tę aberrację przy wybranym kącie polowym numerycznie. Wybraliśmy trzy gatunki szkła według oznaczeń z katalogu Schotta, a mianowicie klasyczne szkło kronowe typu BK7, szkło typu LAK10 oraz ciężkie szkło flintowe typu SF6. W tabelce zamieszczono wartości współczynników załamania dla linii D oraz liczby Abego dla tych szkieł. Na wykresie przedstawiono zależność względnego przesunięcia podłużnego obrazu punktu świecącego leżącego w pewnej odległości od płytki płaskorównoległej od długości fali świetlnej dla tych szkieł przy kącie aperturowym równym 5 stopni. Dane konieczne do sporządzenia wykresów wzięte z oficjalnego katalogu firmy Schott. Widać, że wartości aberracji zależą od wartości liczby Abego, co jest oczywiste, gdyż ta liczba określa właściwości dyspersyjne materiału. Dyspersja, czyli rozszczepienie barwne, jest tym większe, im liczba Abego jest mniejsza. Nasze rachunki pokazują, że aby zniekształcenia obrazu były zauważalne, płytka szklana musiałaby być bardzo gruba. Zwykła szyba w oknie jest na tyle cienka, że nie zauważamy jej wpływu na pogorszenie jakości obrazu. Jednakże mogą zdarzyć się sytuacje, w których płytka szklana ma znaczną grubość, choćby ze względu na wymagania wytrzymałościowe, a jednocześnie nawet niewielkie zniekształcenia obrazu są niepożądane. Popatrzmy na okna wieży kontroli lotów na lotnisku. Duże płaszczyzny okien o kilkumetrowej wysokości nie mogą powodować zniekształceń obrazu, a są przecież bardzo grube, aby się nie odkształcały pod wpływem własnego ciężaru. Przy takich szybach można się już spodziewać zniekształceń obrazu. Podobnie grube są szyby wielkich akwariów w niektórych ogrodach zoologicznych.
Nie tylko szyby okienne mają kształt płytek płasko-równoległych. Płytki płasko-równoległe mają zastosowanie w wielu przyrządach i instrumentach optycznych. Służą jako okienka, czyli wizjery w rozmaitych urządzeniach, np. reaktorach chemicznych. Filtry nakładane na obiektywy fotograficzne to też płytki płasko-równoległe. Z płytkami płasko-równoległymi zetkniemy się przy pracy z mikroskopem. Szkiełko nakrywkowe jest bardzo cienkie, ale nie można zignorować jego wpływu. Było ono brane pod uwagę przy projektowaniu obiektywu mikroskopowego, zwłaszcza o dużym powiększeniu. O konieczności uwzględnienia szkiełka nakrywkowego przypomina wygrawerowana na obiektywie mikroskopowym liczba podająca właściwą jego grubość, na naszym rysunku równą 0,17 mm. W mikroskopie, a ściśle rzecz biorąc w okularze mikroskopowym, jest zamontowana płytka płasko-równoległa z wygrawerowaną skalą. To tak zwana płytka ogniskowa, umożliwiająca wykonywanie pomiarów. Stosowana jest ona także w okularach lunet i podobnych przyrządów pomiarowych. Podobna płytka, ale z innym rysunkiem, jest elementem lunety celowniczej. Wreszcie płytka płasko-równoległa jako element światłodzielący w takich układach pomiarowych jak interferometry czy lunety autokolimacyjne. Tam minimalizacja wprowadzanych przez nią zniekształceń ma kluczowe znaczenie dla precyzji pomiarów. Nawet przy stosunkowo niewielkich rozmiarach rzędu kilkunastu centymetrów można obawiać się powstania deformacji płytki, chociażby wywołanych różnicami temperatur czy nawet własnym ciężarem takiego elementu. Dla uzyskania odpowiedniej sztywności grubość takiej płytki światłodzielącej powinna być nie mniejsza niż 1/10 jej rozmiaru poprzecznego. Ponadto ważne jest uzyskanie odpowiedniego podziału natężenia światła w wiązce przechodzącej i odbitej. Nie jest to proste. Przeanalizujmy przykład płytki wykonanej ze szkła o współczynniku załamania równym 1,5. Energetyczny współczynnik odbicia od pierwszej powierzchni obliczymy ze wzoru, który podany był na wykładzie drugim. Współczynnik załamania ośrodka, czyli powietrza, równa się 1, więc T duże równa się 1,5 minus 1 podzielone przez 1,5 plus 1 i wszystko do kwadratu, czyli 4 setne. Od pierwszej powierzchni odbija się T duże 1 równe 4 setne, czyli 4% światła padającego. Teraz obliczymy względne natężenie wiązki przechodzącej. Przez pierwszą powierzchnię przechodzi 1 minus T duże 1, czyli 96 tysięcznych. Następnie ta wiązka częściowo się odbija z takim samym współczynnikiem odbicia, czyli przechodzi znowu 96 tysięcznych z części padającej. Ostatecznie w wiązce przechodzącej znajdzie się 92% energii, przy czym nie uwzględniliśmy możliwości pochłonięcia światła przez szkło. Taki podział energii jest bardzo nierównomierny, co oznacza, że z reguły trzeba pokrywać pierwszą powierzchnię takiego dzielnika światła odpowiednio dobraną warstwą częściowo odbijającą.
Eksperymentatorzy stosujący płytki płasko-równoległe jako dzielniki wiązki światła mają jeszcze jeden problem. Mianowicie w układzie optycznym zawierającym taką płytkę pojawiają się dodatkowe wiązki światła pochodzące z kolejnych odbić od pierwszej i drugiej powierzchni biegnące w tym samym kierunku co zasadnicze odbicie. To może bardzo zakłócać pomiary. Żeby to wyeliminować, należy wykonać płytkę jako lekko klinowatą, tak by kolejne wiązki odbite biegły pod nieco różnymi kątami. Na tym kończymy nasz wykład o płytkach płasko-równoległych. Na koniec popatrzmy na wielkie akwarium z rybami morskimi, które oddziela od nas gruba szyba, czyli właśnie płytka płasko-równoległa. Następnym razem opowiemy o pryzmatach. Do widzenia Państwu.